Czy Twój laptop ledwo zipie przy uruchomieniu Cyberpunka, a wiatraki brzmią jak start drona? Spokojnie. Dziś pokażę Ci okazję na gamingowe laptopy z Windowsem 11, które nie tylko uciągną najnowsze gry, ale przy tym nie zrujnują Twojego portfela. No może poza jednym, który jest trochę drogi, ale to na końcu. Oczywiście wszystkie modele są przypięte pod tym filmem, a Ty, jeżeli możesz, to zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Będzie nam bardzo miło. Z góry dziękuję. Lecimy z tym. W dzisiejszym materiale pokażę Ci 5 gamingowych laptopów, które naprawdę warto wziąć pod uwagę z kilku ważnych względów. Po pierwsze, są w promocyjnej cenie, po drugie, są dostępne na stronie Komputronik, a po trzecie, są mega wydajne w stosunku do ceny. Wszystkie działają na systemie Windows 11 Home, co oznacza płynne działanie, wsparcie dla najnowszych gier i aplikacji, a do tego przyjazny interfejs, który łączy klasykę Windowsa z nowoczesnością. Wszystkie 5 laptopów omówię w trzech aspektach. Jakość i wykonanie, ogólna wydajność i taki jeden najbardziej interesujący szczegół, który może się okazać game changerem podczas wyboru laptopa skrojonego na miarę Twoich potrzeb. Zaczynamy od pierwszego kandydata, a jest nim Lenovo LOQ 15. To propozycja dla tych, którzy szukają mocnego laptopa do gier, ale bez efekciarskiego wyglądu. Obudowa jest prosta, matowa, a design bardziej przypomina laptopy biurowe niż gamingowe. I to jest jego siła. Można go zabrać na uczelnię czy do pracy bez przyciągania spojrzeń, a wieczorem odpalić Wiedźmina na ultra. Laptop jest obecnie przeceniony o 300 zł, czyli kosztuje 4299 zł. A co w tej kwocie otrzymujemy? Jeden z najbardziej wydajnych i przystępnych cenowo procesorów AMD Ryzen 7 7435HS. 8 rdzeni i 16 wątków, przy czym taktowanie maksymalne w trybie turbo sięga do 4,5 GHz. Do współpracy producent wybrał kartę graficzną RTX 4060. Oczywiście w tym zestawieniu pojawią się laptopy z piątą generacją RTX-ów. Natomiast tego wybrałem nie bez przyczyny, bo chciałbym Wam pokazać, że czwarta generacja nie jest taka straszna i w dalszym ciągu można pograć w nią w gierki AAA. Ale idźmy dalej. Jest to laptop modyfikowany i posiada niestandardową ilość pamięci RAM 24 GB. Taka ilość pamięci przyda się nie tylko w grach, ale również w pracy kreatywnej, grafice, obrabianiu filmów czy troszkę innych, bardziej wymagających zadaniach. Przestrzeń dyskowa powiedziałbym, że jest takim obecnym standardem 512 GB. Ale gdyby okazało się to za mało dla Ciebie, to pamiętaj, że tą pamięć zawsze można rozszerzyć o drugi dysk SSD, bo Na płycie głównej znajduje się drugie złącze. Matryca w tym sprzęcie jest taka sama jak w każdym sprzęcie do 5000, czyli mamy identyczne odświeżanie, taką samą przekątną, czyli 15,6 cala i jasność sięgającą do 300 nitów. Niby spoko, ale chciałoby się trochę więcej. To, co wyróżnia tego laptopa na tle konkurencji, to dedykowany chip Lenovo LA1. Jest to wlutowany w płytę główną chip AI, który jest odpowiedzialny za optymalizację pracy baterii oraz optymalizację w grach, co składa się na niższe zużycie energii i mniej wydalanego ciepła. A teraz coś dla fanów bardziej pancernych rozwiązań. TUF Gaming A15 od Asusa to sprzęt, który wygląda, jakby przetrwał wojnę. I być może by przetrwał, bo obudowa została przetestowana według wojskowego standardu militarnego. Czyli kurz, delikatne wstrząsy, niska, wysoka temperatura i upadki z wysokości do 1 metra. Jest to laptop dedykowany dla osób, które lubią się przemieszczać i chcą, aby sprzęt nadążył nad ich aktualnym tempem życia. Ten laptop jest wyceniany na kwotę 5000 zł, ale w obecnej wyprzedaży kosztuje 4679 zł. I co w tej cenie otrzymacie? Ryzen 7 7435HS. To ten sam procesor co w omawianym Lenovo LOQ, czyli świetna wydajność. Dalej bez zmian. RTX 4060, dysk SSD 512, ekran o przekątnej 15,6 cala w rozdzielczości Full HD, który swoją drogą jest troszkę ciemniejszy, bo ma 250 nitów. Ale prędkość odświeżania pozostaje bez zmian. Zmienia się natomiast pamięć RAM, bo tutaj mamy jej tylko 16 GB. Oczywiście z możliwością rozbudowy. Tak samo jak przy Loku mamy tutaj grafikę RTX 4060, natomiast w Asusie będzie bardziej wydajna, bo maksymalne TGP mamy w tym wypadku 140 W, a w Loku 115. Trzecią propozycję dedykuję fanboyom Intela, HP Omen 16. To propozycja z wyższej półki estetycznej, minimalistyczny, matowy z subtelnym logo Omen na pokrywie. Wygląda bardziej jak sprzęt dla twórców niż dla graczy, ale nie daj się zwieść. W środku kryje się prawdziwa gamingowa bestia. Jest również jeden mały, drobny akcent, który może sugerować to na zewnątrz, jakim jest klawiatura z podświetlaniem RGB. Ale wróćmy do konkretów. Procesor Intel Core i7 13620H. 10 rdzeni z taktowaniem maksymalnym sięgającym do 4,9 GHz. Bardzo mocna jednostka do gier i zadań wielowątkowych. Jest to jeden z najciekawszych procesorów od Intela, bo nie jest stosunkowo drogi, oferuje dużą moc obliczeniową, wielozadaniowość, a co najważniejsze, nie jest tak łakomy na zapotrzebowanie energetyczne. Karta graficzna to po raz trzeci RTX 4060, z tym że moc uległa zmianie. TGP wynosi 120 W. I dalej lecimy standardem. 16 GB pamięci RAM, dysk 512 i matryca, która również może pochwalić się odświeżaniem 144 Hz.
Tylko jest troszkę większa, bo ma przekątną 16,1 cala. Zaawansowany system chłodzenia Omen Tempest z trzema kanałami przepływu powietrza i dużymi wentylatorami. Dzięki temu laptop dłużej utrzymuje swoją maksymalną wydajność bez throttlingu. Tego laptopa poleciłbym osobom, które przewidują mocniejszą eksploatację sprzętu, na przykład streamerzy, którzy jednocześnie muszą udostępniać ekran, grać w bardzo wymagające gry i jeszcze gadać z ludźmi. Swoją drogą podziwiam takie osoby. System chłodzenia jest zdecydowanie najmocniejszą stroną tego laptopa. HP Omen standardowo kosztuje 4899 zł, natomiast z wakacyjną promocją macie go w cenie 4599 zł. Acer Nitro V16 to świetny przykład na to, że nawet za rozsądną cenę można mieć laptopa z gamingowym DNA. Czarno-czerwona stylistyka, ostre linie, wyrazisty design to klasyczny Nitro, ale z nowym sercem i jeszcze lepszym ekranem. Wspomniałem, że jest tutaj rozsądna cena, więc podzespoły są troszkę słabsze niż u poprzedników. Sercem tego laptopa jest Ryzen 5 ósmej generacji, czyli model 8645HS. 6 rdzeni i taktowanie do 5 GHz. Te dwa rdzenie faktycznie robią różnicę. Jeśli zestawimy go z Lenovo LOQ, to efektywność w grze Cyberpunk spada o około 15-20%, ale pamiętajmy o tym, że nadal jest to bardzo wydajny sprzęt i jak wspomniałem, nie kosztuje dużo. Karta graficzna to RTX 4050. Entry level do świata gamingu. 16 GB pamięci RAM, dysk 512, matryca 144 Hz i przekątna 16,1 cala. Standard jak wszędzie. To, co jest fajne w tym laptopie, to technologia AI bezpośrednio od Acera. Purified Voice 2.0, czyli zapomnij o zewnętrznym mikrofonie. Ta funkcja wykorzystuje potencjał sztucznej inteligencji. Podczas gdy rozmawiasz ze swoimi ziomkami na Discordzie, wszystkie dźwięki z otoczenia są totalnie wycięte i słychać tylko Ciebie. A dlaczego warto kupić tego laptopa? Bo kosztuje 3599 zł i jest to najtańszy sprzęt w tym zestawieniu. Ten laptop sprawdzi się w rękach osób, które dopiero co wchodzą do gamingowego świata i za bardzo nie wiedzą, czego mogą oczekiwać od sprzętu znacznie droższego. Taki entry level. Asus ROG Strix Scar 16. Tutaj nie ma kompromisów. To sprzęt, który zjada inne laptopy na śniadanie. Wygląda, jakby się urwał z cyberpunka. Mocno podświetlona klawiatura, kolorowe paski LED z przodu, ogromne wloty powietrza i ekran, który aż świeci jasnością. W środku znajduje się procesor Intela najnowszej generacji, czyli Ultra 7 255HX. Absolutnie topowy procesor. Do tego jest potężna karta graficzna 5070 Ti, która bez problemu poradzi sobie z wyświetlaniem gier w rozdzielczości 2,5K. 32 GB pamięci RAM DDR5, 2 TB dysk SSD i ekran o przekątnej 16 cali. Jak przed chwilką wspomniałem, wyświetla obraz w rozdzielczości 2,5K, przy czym zachowując bardzo fajne odświeżanie sięgające do 240 Hz.
Wow. Mamy tutaj konkretne parametry w laptopie, który nie jest przesadnie duży i gruby, a to zasługa zastosowania bardzo fajnego i autorskiego chłodzenia Asusa z ciekłym metalem zamiast pasty termoprzewodzącej. Czy występuje tu throttling? Zdecydowanie nie, bo 50% wnętrza tego laptopa to sam system chłodzenia. Warto pomyśleć o tym Asusie, jeśli faktycznie potrzebujesz mocy obliczeniowej bez kompromisów. I tutaj nie mówię już tylko o graczach, mam na myśli bardziej złożone obliczenia AI-owe, które wymagają przeogromnej mocy obliczeniowej. W tym laptopie osiągniesz to bez problemu. Przed obniżką kosztował 14 799 zł, a teraz możesz go mieć trochę taniej, bo za 13 999. Podsumowując, od stonowanego Lenovo LOQ poprzez pancerne TUFy, eleganckiego Omena, przystępnie cenowo Nitro, aż po absolutnego potwora, jakim jest Asus ROG Strix Scar. Każdy z tych laptopów to dobry wybór, wszystko zależy od Twojego budżetu i stylu grania. I jak wiadomo, wszystkie laptopy posiadają Windowsa 11, bez którego gaming nie miałby sensu. Na dziś to wszystko. Będę Wam mega wdzięczny za zostawienie subskrypcji i łapki w górę. Jeżeli chcecie szczegółowy test któregoś z tego laptopów, dajcie znać w komentarzach. A tymczasem wbijajcie na stronę Komputronik i zobaczcie pełną ofertę. Link znajduje się pod tym filmem. Do zobaczenia, cześć!